Czyli ja muszę się zaś spotkać z White'em. No dobra, będzie. Michael Biały, no to o to chodzi. Michael White. Pietrucha? Ty wygląda jak Pietrucha.
Słucham pana, panie Pisicela.
No, chyba musimy się spotkać.
Chyba musimy się spotkać, no to zapraszam na Departament Sprawiedliwości.
Tam nie możemy się spotkać.
Tam się nie możemy spotkać. To gdzie chce się pan spotkać, panie?
Nie, tam jest Adriana Nelson, ona do mądrych nie należy, dlatego potrzebujemy się spotkać poza.
No dobrze, tylko za chwilę mam spotkanie z panem Andrzejem Stopą, który też tuż do mnie jedzie.
Andrzej to tam, Andrzej jest w biurze terapii, coś tam o DTU.
Dobra, a gdzie pan chce się spotkać? Czemu pan tak...
Przyjadę pod doj.
Dobra, to czekam na telefon, jak będzie pan na miejscu.
Przyjadę pod doj. Żegnam. Dobra. Dawaj, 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 dawaj!
Janek, ja słyszę!
Nie ma ciasiu, człowieku, nie ma ciasiu!
Ja nie jestem głuchy, żebyś tak na te trąby.
Ale jest i stary. Słuchaj, podobno kasyno zostało sprzedane
Nic nam nie wiadomo na ten temat.
za 35 milionów.
Komu, kiedy, jakie kasyno.
Panu Pokutowemu, pokutę.
Pierwsze słyszę, żeby Departament Kasyno w ogóle sprzedawał.
Dodatkowo pan Pokuty nabył sobie jeszcze jacht, który pływa sobie po Sandy. Przy GOH niedaleko.
O!
433 plus 1 na main, kod czwarty do włamania.
Skąd takie informacje masz?
Janek ma. Dodatkowo jutro między 20 a 21 odbędzie się wizytacja na kasynie. Będą panowie gangsterzy przy...
Kurwa, ale na tym kasynie?
Tak... No na kasynie.
To w ogóle nie było na sprzedaż, przecież to tam...
No. I teraz zadaj sobie jedno pytanie.
Grubo.
Skąd pan Pokuty miał tyle pieniążków?
Kogo pan Pokuty
Przekupił. I czy ta transakcja została oficjalnie zatwierdzona przez IRS i tak dalej? No. I widzisz, Michaelku, i tu się kurwa zaczynają pojawiać pytania, na które delikatnie nie ma odpowiedzi.
Sporo tych pytań, ja tu nawet nie widzę, żeby on
Przecież nawet nie ma, rozumiesz, jego samochodu.
posiadał jakieś takie nieruchomości.
Znaczy inaczej, nie ma nawet tam jego nieruchomości. A on nieruchomość miał. Pałacyk co im wyburzyli.
Ciekawe, no to kurwa, połowy informacji w takim razie nie ma o tym człowieku.
No. A ile ma samochodów? Spójrz ponownie. Jeszcze trochę.
No tych aut trochę jest, no. Wiesz, jakieś takie dziwne.
No i z czego to?
Nie wiem, trzeba by mu prześwietlić te konta, ale to sprawa IRS-owska, nie?
Ale ja nie ufam IRS-owi. Bo ja nie wiem, co tam za ludzie siedzą. Od momentu, jak zapieramy Foxa, to tylko z tobą się kontaktuję. Więc ty też tego nie rozgadaj.
Janek, to ja ci tak w tajemnicy, jak wyłączysz bodycama na chwilę.
Ja ci powiem, że za chwilę będziesz miał okazję poznać ludzi z IRS-u.
Czemu?
Co żeś ze szkołą latania?
No pensję sobie wypłaciłem, a co?
Tak? A nie za dużo?
Na czemu? No ale...
Pieniądze Departamentu Sprawiedliwości żeś za... Ja ci poradzę tak. Ty weź na to konto, wpłać to, co ci się nie należało, zostaw tylko to, co się należało i będziemy mówić, że to był błąd systemu bankowym. Bo ja ci mówię, że już IRS po ciebie dzwoni, nie? Ja ci tak po znajomości powiem.
Ja powiem tak. To była darowizna przede wszystkim. Darowane to zostało dla mnie, że firma tyle przestoju miała. Ja musiałem sobie ekwiwalent wypłacić, to mi się te pieniądze mi się należą.
Zrobisz jak uważasz, Janek, zrobisz jak uważasz. W każdym razie, no ja nie mam w tej chwili, nie musiałbym pogadać z Adą, żeby mi dała dostęp do kont i przejrzeć te konta.
No bo wiesz, jeśli my go jemy, bo my go...
No ale masz na niego konkretnego?
No kurwa, mało jest dla niego towaru?
Poza tym?
Mało jest dla niego...
Kurde, no ale to pytanie, czy wiesz, to są wszystko poszlaki, tam nie ma żadnych jakichś takich...
Jak poszlaki? Tu masz kurwa ma 20 samochodów, za które chuj jak zapłacił. Które są na niego. Ma firmę, za którą nie wiadomo jak płaci.
No dobrze,
Firma nie jest w stanie wygenerować takich zysków, żeby kupił sobie kasyno i kupił sobie, rozumiesz, do tego jeszcze jacht.
ale wiesz, możemy to prześwietlić, tylko że no to za rękę nikt go nie złapał, rozumiesz? On mógł te pieniądze przywieźć z Europy, no.
No właśnie złapał. No właśnie złapał. Nie szkodzi. Nawet jak przywozisz pieniądze z Europy, to muszą one być zgłoszone. To nie ma tak, że ty przywozisz 30 milionów i nie wiadomo skąd są.
No albo ma inne konto na Kajmanach, no.
Nie szkodzi, to nadal. Jeśli masz pieniądze, musisz je zgłosić.
No to jak ty to widzisz?
Robimy tak. My sobie jutro ich poobserwujemy, co oni tam na tym spotkaniu ma być Grubas, Purker.
No.
Mają być jeszcze inni gangsterzy, bo Grubas to jest jawny gangster. To, że on jest adwokatem, to jest jedno, ale ten adwokatura to jest o chuj dupy roztrzasnąć.
No ja pamiętam, co rozmawialiśmy jeszcze o tym, no.
To jest jawny gangster.
Tak trochę pamiętam, no.
Spokojnie. O, dodatkowo oni jutro mają jakieś tam spotkanie, nie wiadomo co oni będą o tym ustalać. Widełki czasowe między 23, 20:30 a 21 są. My sobie to poobserwujemy, my będziemy tam rozstawieni na spokojnie, dlatego ty nikomu nie możesz mówić, że w ogóle jest taka opcja, że coś się w ogóle takiego wydarzyło.
Mhm. No dobra.
No a druga sprawa jest taka, że...
To zostaje między nami, nie?
Na pana Pokutego jest bardzo duże białko, bardzo duże białko. Może jeszcze się coś urodzi.
Ale Janek, jeżeli chcesz, żebym ja ci jakoś pomógł jako prokurator generalny, to musisz ze mną współpracować. To ja muszę wiedzieć, na czym stoimy, bo ja swojej głowy w ciemno nie będę kładł.
Oj tam, ja rozszerzę, ty włożysz luz. Ale masz rację, trzeba przelać pieniądze w razie W.
K***a, no 1 700 000 miałem na koncie i chcesz mi to zabrać?
Ja, Janek, nie chcę ci nic zabierać. Ja po prostu dbam o twoją dobrą reputację. Bo wiesz, jak to by się skończyło?
A skąd oni się o tym dowiedzieli?
To jest IRS.
Nie no, błagam, przecież im się kurwa nie wyświetla na czerwono.
Ale są nowi ludzie w IRS-ie, którzy przyjechali, wiesz, z innego miasta, chcą się wykazać, pokazać, że wiesz, warto, że ich ściągnęliśmy. No, więc...
<clears throat> Dobra, zrobiłem tak, że milion sobie zostawię. 650 tysięcy trafiło z powrotem. No niestety kursy kosztują, mój czas też kosztuje. Przez te 2 miesiące ja cały czas latałem. Wiesz, o co chodzi?
Nie chcę wiedzieć, gdzie ty latałeś, kurwa.
No cały czas. Trochę tu fentek, trochę tu to, trochę tamto, no kurwa, wiesz jak jest, nie? Dlatego Michaelko, bądź pewny, że pan Pokuty na pewno jest do prześwietlenia, ale tak po cichu.
Dobra, no ja jutro jestem dostępny pod telefonem. To ja zaraz postaram się, kurwa, widzisz. Ja miałem te dostępy, ale teraz weszły jakieś kurwa nowe przepisy i mi pozabierali, wiesz?
Trochę że 900 tysięcy moje znaleźli, a 35 milionów nie.
Przypomnieć. Widzisz, widocznie on lepiej się ukrywa niż ty.
<clears throat> A mi, ja twierdzę, że tam jest wygodny przycisk po prostu tylko i wyłącznie. Tam nie ma żadnego szukania.
Mówisz?
Tam ręka rękę myje, a to ten departament to jest cały skorumpowany.
Nie no, Janek, tak nie możesz mówić.
Razem z tą Adrianą Nelson, co męża opłakiwała.
Kurwa, właśnie, on w końcu zmarł, czy nie?
Co, bardziej się Adriany zapytaj, jak może być na tak wysokim stanowisku skacząc z mostu?
To jest inna kwestia, że tam jakieś kolejne badania okresowe będzie trzeba wprowadzić na tym departamencie.
No okres to ona może mieć od roku, Dzwonię teraz do Bazyla, robię awanturę.
Lecę. Jak coś, to dzwoń.
Dobra, trzymaj się. Nara. Poczekaj, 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 bo zaraz ogarniemy. Która robota najlepsza? Chłop na Twitterze pyta. Przecież ja już bym ich z tego serwera. Hop. Hop. Hop.
Zgłosiłem.
Mhm. No tak, ty masz bardzo wysokie dostępy.
Proszę chociaż jeden, proszę chociaż jeden.
Ale nie masz aż takich.
Dziękuję.
O. Jest.
Pan Pablo Pisicela. O.
Skorumpowany.
Chodź, mam dla ciebie batona, chodź, chodź.
Przepraszam.
Co chciałeś znowu?
No.
Co?
Gdzie on?
Kurwa, przepraszam i przepraszam. Ja mam pytanie zasadnicze.
Chodź, mam dla ciebie cukiereczkę, Janek.
Z racji tego, że mamy tu dwóch szefów, ja wnoszę teraz o pucz na doj.
Jak szefów? To dyrektor.
To nadal szef.
Zaraz, zaraz.
Jaki pucz na doj? Przecież tu masz prokuratora jeszcze stoi przed tobą.
Boże, kochany!
Właśnie. Właśnie.
Picikela, cicho, cicho, Picikela! Kurwa!
Ludzie kochani, Adrianna Nelson skoczyła z mostu i teraz rządzi Departamentem Sprawiedliwości?
A, to jestem za, jestem za, jak najbardziej.
A, no prawda,
Co to jest, kurwa? Co to jest?
Jak skoczyła z mostu?
ale panie prokuratorze, ale żeby nie było, że tu jest jakieś spiskowanie, bo my tu żadnego przestępstwa nie uprawiamy.
Adriana Nelson razem z Tommy Nelsonem skoczyła z dużego zielonego mostu. Tommy Nelson jest w śpiączce.
Bacio, kochana.
A Adriana Nelson również była w śpiączce.
Adriana?
I nagle zostaje 01 Departamentu Sprawiedliwości. To może być.
Zawsze była.
No właśnie.
Ona zawsze była dyrektorem.
A przecież ludzie mogą wyjść ze śpiączki, co ty
A jest niepoczytalna.
Ty też.
No i chuj, ale ja jestem szeryfem.
No właśnie.
No i dobra. No i jeszcze mnie Jerez je...
Za co?
Za co?
No bo chuj, miałem dziś...
No. No. No mów.
Weź no, prokurator, wyjdź na chwilę.
Ja znam już.
Janku, tylko nie mów, że to się powtórzyło.
Nie no, proszę mówić, no jakby, no ja jestem...
Co ostatnio?
To są rozmowy nieoficjalne.
Mam ten.
To ci z góry mówię, że jak coś wypaplasz, chłopie, to ci przez 8 godzin będę w bagażniku woził.
Nie ma problemu.
15, powrót jednostek z piątki na jedynkę,
Wow.
Ty, bo ja
Ja was
sytuacja.
zobaczyłem.
wszystkich poza granicę wywiozę, jak coś
Picikela, ja ci nakładam dapa jednego, zachowanie godne funkcjonariusza, tak.
Przyjął. Przyjął, szef.
A widzi pan dyrektor, jak my tu działamy?
Działa, Bazyl, działa.
Dobra, mów.
Ty, no bo ja zapomniałem, że mam dostęp do konta tego, co, bo ja w ogóle z szkołę latania mam z departamentem otwartą.
Tak, no mów, mów.
No i za pieniądze na coś.
No wszystkie.
<laughs>
Kurwa, ty zaraz pójdziesz siedzieć, ja.
A najlepsze jest to, że przejąłem te pieniądze na zdrapki i na zdrapkach się odkułem.
To oddaj grzecznie te pieniądze.
No ale jakie pieniądze?
Jerez już zabrał, czy nie? Się do że przelew na 400 tysięcy.
Jaki 400? Jak ja 900 wypłaciłem.
No to zaraz kurwa 1 800 000 musisz zwrócić.
No powyżej 400 musisz zwrócić.
Ja oddałem dokładnie 680 tysięcy, bo policzyłem sobie tak. Mój czas, czas helikoptera, czas w ogóle ile ja spędzałem, ja musiałem sobie pensję wypłacić, kurwa, jakąś.
No i bardzo dobrze.
I oddałem pieniądze i to jest błąd systemowy, bo ja tego przelewu w ogóle nie zrobiłem sam, tylko to system.
Tutaj nie ma problemu, to co my się tu będziemy przejmować?
Ty coś kurwa kręcisz.
Ja jestem od tego, żeby kręcić.
A to pierwszy raz pieniądze, które nie należały do ciebie na hazard?
Pierwszy raz. Pierwszy raz.
Jak pierwszy raz?
Pierwszy raz. O tamtym już zapomniałem.
Chłanie Pablo Pisicela, kurwa. Ja pamiętam wszystko.
Ty, to mnie mamy na koncie policyjnym.
Ja wszystko pamiętam.
Szefie, to jest twoje zdanie. Moje zdanie może być zupełnie inne.
Nie, to są fakty.
3,5 miliona w zaokrągleniu.
O, proszę?
3,5 miliona.
Mhm.
Nie no, bo tak dzisiaj rozmawialiśmy z funkcjonariuszami i będziemy musieli duże dofinansowanie od dołu chyba napisać, bo rzeczywiście jest problem z radiowozami.
No. No jest.
Troszeczkę.
Za te pieniądze, co system mi wypłacił,
No i nie wiem, jak tu ugryźć.
A bo macie dużo nowych, nie?
kupiłem wszystkie.
Tu nawet nie o to chodzi, no po prostu poprzednia flota, no. Poszła w niepamięć. Wypłacaliśmy dzisiaj po 100 tysięcy, ale wydaje mi się, że to rzeczywiście, no są takie osoby jak
Mało. Co to jest?
No to zrób listę, ile rzeczywiście, ile realnie
kierowcy, na przykład szkoleniowcy SEU, nie?
No.
potrzebujecie tych pojazdów. To wam przecież departament na pewno da.
Sam hajs się, rozumiesz, przelewa, a oni problem do mnie mają te.
No oczywiście, a co ma?
Janek potrzebuje pieniędzy.
Na co? Na zdrapki.
Nie, Janek potrzebuje na radiowóz.
900 tysięcy dopiero wydupcyłeś.
Ale Janek potrzebuje na radiowóz.
Było se zainwestować w ty.
Undercover!
Przed chwilą się odkułeś podobno na zdrapkach. Masz pieniądze.
Ja muszę mieć auto, żeby jeździć do konfidentów.
Słuchaj, mogę ci dać Rokoto.
A co to jest Rokoto?
No takie auto. Dla sekretarki było, ale nie ma sekretarki, to mogę dać tobie.
A idzie, chodź pokaż.
O, proszę zobaczyć, jakie ładne, no kurwa, no ludzie.
To masz takie fajne?
Zobacz, jakie eleganckie, wszystko.
I zobacz, nawet duże, pomieścisz się tam.
W tym momencie na szefa nakładam dapa.
Jest problem, chciałem ci pokazać inne.
Uuu.
Jeszcze masz takie.
O, no takie też mam.
Ja pierdolę.
I dlaczego ja jako prokurator jeżdżę jakbym miał na Uberze jeździć?
Takie jest fajne, takie jest fajne.
To jest jakaś hybryda.
Co ty mówisz?
Nie, w ogóle tylko i wyłącznie silnik spalinowy mnie interesuje.
No, zajebiste jest.
Miałem swoją kokwetę.
No to jest silnik spalinowy i elektryczny.
No jest! I elektryczny, no.
Ale ja miałem swoją kokwetę. Gdzie jest moja kokweta?
Ale zobacz, jakie ładne, modne, wygodne. No kur...
No poczekaj.
No.
Już, no już.
Normalnie iFruit CarPlay jest.
Przecież to jest 3,5 V6.
No ma rację.
Ludzie.
To nie jest taki złe.
FWD.
O Boże.
To jest bardzo dobre auto, bardzo dobry wóz.
A dużo osób nie jeździ w
Ja to widzę tak, tak nie może być.
Może być takie?
poślizgu front wheel drive.
A większość ludzi nie potrafi w zakręt wejść, a co dopiero z poślizgu.
Drodzy Państwo.
No, no tak.
Drodzy Państwo.
Prokurator, przepisz to auto na współwłaściciela dla Janka.
Jeśli ja na spotkania, gdzie ludzie jeżdżą Ferrari, będę podjeżdżał Trabantem, to nie będą traktowali mnie poważnie.
To Ferrari? No gdzie Ferrari?
Dlatego potrzebujemy kokwetę.
Słuchaj,
O!
możemy z tego ściągnąć light bar.
Jest pani dyrektor.
Z czego kurwa ciągnąć light bar?
No z tego za tobą.
Bazylu, musimy pojechać na spotkanie.
No i to jest auto. No i czarne auto takie potrzebuję ja. Takie samo. No. I już można rozmawiać kurwa ludzie.
No dobra.
Słyszysz, Bazylu?
Słucham?
Będziemy musieli zaraz pojechać na spotkanie bardzo ważne.
No, z IRS-em.
Jakie?
Ja ile tu dup.
Wow.
Jak rano się
O,
Wow.
wstanie.
Picikela, Picikela, cześć!
O, pan Pisicela. Ja bym miała do pana wielką prośbę.
No.
Chciałabym z panem porozmawiać chwilkę.
O, już zaczynam.
Ale niech się pan nie boi.
Boże.
Nie będzie bolało chyba.
No i klasyk, do jak zwykle.
Kochana, ja tu przyszedłem z moimi ladies. Jak chcesz ze mną porozmawiać, to musisz z nami porozmawiać.
No dobra. Mogę porozmawiać z wami.
<laughs> Ale ta pani jest miła, możemy z nią rozmawiać, bo ona jest bardzo
Nie,
Tak, no jest
miła.
przecież to jest pani sędzia, ona jest zajebista.
bardzo miła. Pani sędzia.
O, dziękuję.
O, pani sędzia.
Tak, my mieliśmy okazję spotkać się parę miesięcy temu na rozprawie.
Sędzina.
Rozprawie, dokładnie.
Mhm.
Foxa.
Mhm.
Dokładnie.
A to pani była sędzią w tej rozprawie, okej.
Zgadza się.
Boże, co się stało z tym Foxem?
Tu się coś odjebie.
On mi nadal jest dłużny 4000.
Bez kitu.
No ale jak?
Niech oddaje pieniądze.
Ale przecież on został rozstrzelany.
Dziewczyny, on dostał karę śmierci.
Oh.
No.
Oh.
Nie, ale to nie uprawomocnił się wyrok.
To gdzie ja mam się upomnieć o te 4000?
Trudno powiedzieć.
Ja chyba pół miliona mówi się.
Do Departamentu Sprawiedliwości. <laughs> Nie wiem.
Dobrze, chodźmy, pani sędzio.
O.
Zobaczymy, co się dzieje. Chodźmy.
Dobra.
Proszę, zapraszam do mojego biura. Proszę bardzo.
A dziękuję uprzejmie. Słyszymy się?
Dobrze, co się dzieje, kochana?
Dobra.
Panie Janku, nie wiem, jak zacząć i żeby...
Paragraf 17 ale bardzo taki ten, jeszcze kłócili.
Kurczę, to jest takie niezręczne.
Jestem wolny, możemy się spotkać, nie ma problemu. Mam uczulenie na laktozę, ale nie musimy iść zawsze na kawę, możemy iść na drina,
Panie Janu.
Się
jak takie ku...
Nie no, dobra, możemy się upierać takie totalne, możemy się, ale po pracy.
kurwa nie
No, jointów nie palę, narkotyków nie biorę.
Ale ja bym chciała tutaj od pana coś bardzo, bardzo, bardzo ważnego, ale nie wiem, jak mam to ująć. Jest mi strasznie głupio, bo od tamtego czasu, jak robiliśmy tą rozprawę, cały czas o tym myślę.
Wy tam przy 800 za 800 tysięcy to kurwa umiecie pisać.
Jest mi tak strasznie niezręcznie. Nie wiem, jak mam to ująć, żeby po prostu nie wyjść na tą kompletną idiotkę.
No.
O Boże, jedyny.
Paco Rabanne. Paco Rabanne się psikam.
Panie Janku!
No.
No niech pan mi da powiedzieć. Ja muszę się zebrać sobie i wydusić to. Jest mi naprawdę bardzo niezręcznie. Nie wiem, jak mam to powiedzieć, ale no
Dobra, po co wy tu, co wy tu w ogóle chcieliście?
zaiskrzyło bardzo mocno.
Tak, tak.
Po prostu nie mogę od tamtego przestać myśleć.
Tak. O Lucynie?
Aj, i nie, o pana tacie.
O moim ty Tomasku? Ale z tatą jest jeden problem.
Ale ja sobie poradzę, tylko kontakt bym chciała.
No ale co mama na to?
Nie przeszkadza mi mama.
No ale mama panią rakietą i tyle będzie.
No trudno, no. Jestem w stanie się poświęcić.
Dobra, nawijaj, o co chodzi, a nie ty mnie.
No, kontakt bym chciała do taty.
Ale po co?
Żeby porozmawiać.
Na jaki temat?
Armii? Na przykład.
Żołnierzyków?
Uzbrojenia.
O, uzbrojenia taty.
Może nauczy mnie skakać ze spadochronem, nurkować. Kto wie?
Tata nurkować. Jak tata to nurkuje we flaszkach.
Nie wiem. A to ja też.
Pani jest alkoholiczką?
Ale po cichu. Nie, jeszcze nie, ale staram się.
A tata jest.
Ale ja się staram, ja się uczę i bardzo, bardzo dobrze mi to wychodzi. Znaczy, no jeszcze mi nie wychodzi, ale staram się.
Coś tu k***a mi tu k***a, coś tu.
No co, ale co?
Coś tu mi tu k***a. Coś mi tu spądzisz.
Ja na chwilę was opuszczę, muszę kogoś nastraszyć.
Ale co spączę?
Coś mi tu spądzisz. To jest jakiś głębszy, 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 głębiej od głębszy.
Ale to co? No jest o jest! No jest głębszy właśnie. Od tamtego czasu, kiedy pana tata zeznawał, jest głębszy właśnie. A ten jego głos. Ja pierdzie.
Przepity?
Oj, idź tam. Taki męski. I to jego silne ramię takie, jak opierał się tam na tym, na tej konstytucji.
Ta, no. No pani powie, o co chodzi, bo aż mnie to nurci, korci mnie to.
No mówię, no! No, a to o co chodzi?
Czy się tylko...
Ale panie Janku, ja panu coś powiem.
Hmm?
Pan poszedł w ślady taty. Znaczy geny jakby 1 do 1. Ale jednak, przykro mi to powiedzieć, no właśnie.
Ja nie piję. Dziewczyno, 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 dziewczyno.
Pełny męski, no. A pana mama ile ma lat?
23.
To gówniara. Co ona może mu zaoferować?
3. Oj Oj może. Tata jak ją porobił w Turcji, to ja
Ja też mogę pojechać do Turcji. Znaczy, zara, moment, chwila. Ja nie potrzebuję jechać do Turcji.
Dobra.
No.
Spokojnie, wyślę zdjęcie tacie.
Dobra.
Naprawdę chce pani tylko i wyłącznie numer taty?
A tak, tylko numer. Ej, niech pan powie, że jestem wielką fanką.
Czyli pani chce go w coś
Oczywiście.
On jest bezpłodny.
Nie chcę więcej dzieci.
O co tu chodzi?
Mam trójkę, wnuka, synową. Po co mi dzieci? Powiem to.
774
No.
789
Tak.
52.
Cholera nie odbiera. Panie Janku, jak mi pan dał trefny numer, to ja pana znajdę i wykopię z największej dziury, w jaką się pan zakopie.
Dobra, dobra, nie strasz, nie strasz, bo się zesrasz. A teraz muszę iść do tej skarbówki.
O! Dobra, jak coś, to mogę pomóc.
Teraz pytanie. Ty jesteś u mnie czy ona u ciebie?
Spokojnie, spokojnie, ze skarbówką to jestem na ty.
Bo to...
Dyrektorem Departamentu
Tak? No dobra, bo to mój wnuczek jakby coś, ale w zamian za ten numer telefonu, to jak coś, to mogę pomóc, no.
A to musi mi pani pomóc. No to musi pani pomóc, no.
No dobra.
Bo się
No dobra. Ale pod warunkiem, że to jest faktycznie oryginalny numer do pana taty.
100%.
Dobra.
Dobra, który to z IRS-u?
To zapraszamy.
No i zaczynamy.
Proszę pana, pan sam do nas tutaj zadzwonił.
Tak? Tak?
No a my w sprawie właśnie tej transakcji, którą pan dokonał.
Jakiej transakcji?
Z konta szkoły lotniczej na pana prywatne konto. W wysokości 900 tysięcy.
Błąd systemu. Błąd systemu to był.
Dobrze, następnie pan dokonał właśnie tego zwrotu w wysokości 650 tysięcy.
Tak. Tak.
A gdzie jest reszta?
No reszta to jest moja pensja ustalona z Adrianą Nelson. Którą...
Reszta się panu należało po prostu i sobie zostawił pan w ramach wynagrodzenia.
Tak.
Resztę oddał tak, jak nie należało mu się, więc oddał.
Tak.
Jak najbardziej. Pan jako pracownik szkoły latania za każde
Jestem właścicielem.
No niestety pan jest pisany jako pracownik w naszym tablecie, więc za każde podejście obywatela do egzaminu dostaje pan 40 tysięcy, gdzie u pana było 5 osób.
Przyjął.
6, jeżeli się nie mylę. 5, przepraszam. Był u pana
Nie no, moment, moment. Bo ja robiłem egzaminy w momencie, kiedy Adriana Nelson słodko spała, bo skoczyła z mostu. Więc <laughs> no, tak szczerze by trzeba Adrianę Nelson zapytać, od kiedy ona kontaktuje, ile osób przyszło.
W tablecie bynajmniej jest zapisane, że u pana był Peter Purker, pan Shadow,
No właśnie. Był. No możliwe, że ja nie pamiętam, to było 2 miesiące temu.
jak najbardziej. I z tego co wiem, to pan został rozliczony tylko z tych dwóch obywateli. Więc brakuje panu 3 transakcji na łączną kwotę 120 tysięcy.
No jeszcze... No jeszcze był... Jeszcze był Krótki. Jeszcze był Fatek. Pan Krótki płacił 5 razy, zacznijmy od tego.
Dobra, wiecie co? Dajcie spokój. Tutaj w ramach kary pan trzaśnie nam tutaj 3 ładne salta, zrobi jaskółkę i temat jest zamknięty. Stasiu?
Coś mi tu podejrzane, babciu, co ty tu kombinujesz?
Cicho bądź. Cicho bądź. Cicho bądź. Dam ci na zdrapki. O, pan się dorzuci, bo ja jestem biedna.
A właśnie, zdrapki.
Co tam?
A
Tak,
Od której ty jutro
ile?
o, to pan zamiast mnie, bo ja to dopiero zaczęłam pracować, biedna jestem jak mysz kościelna,
jesteś?
Aha.
więc tak, no, tak, zdrapki dostaniesz i cicho bądź. I te jaskółki, i salto, i tak, i nie ma tematu.
No i widzisz. No i można jak człowiek.
Ale najpierw ile zdrapek?
No tyle, żeby było prawkie, czyli 2.
Za mało.
Dobra, panie Janku, dam mu pan 4 w ramach premii i będzie zadowolony.
No, no.
Dobra, w zaokrągleniu 5, niech się cieszy.
A ja wiem, kto przeprowadził transakcję na 35 milionów, nabył budynek, rozumiesz, drogą nieprawdą. <laughs> I co? I co?
No to 10 zdrapek.
I co? I nadal chcesz Janka tyrać?
A ja mogę zaraz obejrzeć całą historię konta bankowego.
Aj, nie dostaniesz się do tego,
Mamy czas.
Ech, Stasiu, Stasiu, współpracuj proszę z panem Jankiem.
kochanie, nie dostaniesz się, Stanisław, do tego. Stanisław, mówię ci, że to jest Wy i tak będziecie mi potrzebni niedługo, bo tu jest gruba rybka do zamknięcia. Tu jest ryba do zamknięcia taka, że kurwa, jakby ją złowimy, Stanisław, to tobie, rozumiesz, to ty będziesz kurwa noszony, człowieku, przez babcię swoją i dziadka przyszłego.
Dziadek!
O, dziadek zajebisty.
No.
A kto to taki?
Tak. Cicho bądź, rób co masz zrobić.
Chciałbym się dowiedzieć, kto by miał być moim przyszłym dziadkiem.
W swoim czasie, w swoim czasie.
Czyli dwie zdrapki.
4.
No ale ty się chcesz dowiedzieć, kto chce być dziadkiem.
To nie chcę tej informacji.
A to tajemnica. Ej. A no dobra.
No dobra. W mieście popełnia się dosyć duży proceder prania brudnej gotówki. Jest jeden obywatel.
No, mamy do czynienia z jednym.
No co?
Że pan Janek?
Ja tego nie powiedziałem. Bynajmniej mamy taką jedną osobę.
Niemożliwe.
Nie mówię, że pan Janek.
Panie Janku, pan powie, że to nie pan.
Ja nie biorę gotówki.
No oczywiście.
Chciałem ludzi od tego.
Funkcjonariusz policji sam, skupiałeś.
No, zgłupiałeś? Słuchajcie, drodzy państwo. Jest pewna osoba i to jest informacja w ogóle tajna. Proszę sobie wklepać tablet. Będę podawał teraz CID. 175806. No i proszę sobie wejść w kategorię pojazdy.
Mhm.
Jest trochę tematu, co?
Trochę, tu bym powiedział, że dużo.
Wie pan, że każdy z tych samochodów jest samochodem limitowanym, jest tylko i wyłącznie jeden, a jak są dwa, to i tak jest, że tak powiem, pana pokutego.
Halo? No cześć.
Mamy możliwość zajęcia takich nieruchomości, to...
Nie. Na chwilę obecną nie robimy z tym nic. To jest grubsza sprawa.
Dobrze, dobrze. Nie jeździsz w patrolu?
Nie można w ogóle tego ruszać. Wy wiecie to tylko i wyłącznie wy i Różyk. Nic z tym nie robimy. Nic. Spokojnie. Niech se jeszcze dycha. Kumasz, wit?
A co on jest na...
Kumam.
No i zajebiście. To lecę.
A zdrapki?
No same się nie przywiozą.
Dobra, dobra.
Dobra, drapię ich. Aha. Aha. <laughs> No i No i dobra. No i dobra. Czy ja właśnie jestem na zero z drapkami, czy mi się wydaje? I hyc. Łoja Kurwa, ja się kurwa.